W wersji 2023.0.1 programu Comarch ERP Optima dodana została deklaracja roczna, która służy do rozliczenia tzw. CIT-u estońskiego. W programie został udostępniony formularz deklaracji CIT-8E wraz z załącznikiem CIT-EZ. Deklaracja jest dostępna w menu Księgowość, CIT, Deklaracje CIT-8E. Do sporządzenia deklaracji CIT-8E konieczne jest pobranie modułu Księga Handlowa lub Księga Handlowa Plus. Ponadto w konfiguracji firmy, dane firmy, deklaracje, w sekcji Podatnik składa deklarację, odprowadza zaliczki z tytułu musi być zaznaczona nowa opcja CIT-8E. Jest ona zaznaczona domyślnie. Na potrzeby deklaracji CIT-8E w konfiguracji firmy, dane firmy, PIT-4R, CIT ZUS DRA dla przedstawiciela CIT zostały dodane nowe pola, e-mail oraz telefon. Aby utworzyć nową deklarację CIT-8E, należy na liście deklaracji CIT-8E nacisnąć ikonę Dodaj. Pojawi się okno z możliwością wskazania okresu obrachunkowego, dla którego ma zostać wyliczona deklaracja. W polu dotyczącym celu złożenia zeznania zaznaczona jest domyślnie opcja Złożenie zeznania. Klikamy w przycisk Utwórz deklarację. Część danych na formularzu została uzupełniona automatycznie na podstawie danych wprowadzonych w programie Comarch ERP Optima. Są to identyfikator podatkowy NIP podatnika, okres obrachunkowy, urząd skarbowy, cel złożenia formularza, nazwa firmy oraz dane adresowe, a także imię i nazwisko, data wypełnienia oraz adres e-mail oraz numer telefonu przedstawiciela. Pozostałe dane na deklaracji użytkownik powinien uzupełnić ręcznie. Z poziomu formularza deklaracji CIT-8E istnieje możliwość dodania załącznika CIT-EZ. W tym celu w sekcji Dostępne załączniki obok załącznika CIT-EZ należy nacisnąć przycisk Dodaj. Pojawi się okno z załącznikiem CIT-EZ. Dane w polu identyfikator podatkowy NIP podatnika, okres obrachunkowy oraz nazwa firmy są uzupełnione automatycznie. Pozostałe dane uzupełniamy ręcznie. Zapisujemy okno z formularzem załącznika oraz zapisujemy deklarację. Jeżeli jakieś pola na formularzu deklaracji CIT-8E oraz na załączniku CIT-EZ nie zostałyby uzupełnione, pojawia się stosowny komunikat. Wysyłka deklaracji jest możliwa z poziomu listy deklaracji CIT-8E. W tym celu zaznaczamy deklarację na liście, a następnie klikamy na przycisk Wyślij deklarację do systemu e-deklaracje.
Deklarację podpisujemy podpisem kwalifikowanym. Istnieje możliwość wysyłki deklaracji niezatwierdzonej. Podczas wysyłki deklaracja o statusie obliczona zostaje automatycznie zatwierdzona. Aby odebrać UPO, zaznaczamy deklarację na liście i naciskamy przycisk Odbierz UPO. Po wskazaniu strzałki obok ikony Zmień mamy możliwość podglądu UPO oraz otworzenia formularza w celu podglądu lub edycji deklaracji. Aby wydrukować deklarację CIT-8E wraz z załącznikiem CIT-EZ, klikamy na ikonę Drukuj. Ikona Podgląd pozwala na odtworzenie deklaracji w formacie PDF. Wydruk deklaracji z załącznikiem oraz wydruk urzędowego poświadczenia odbioru są również możliwe z poziomu listy deklaracji CIT-8E. Aby wygenerować korektę deklaracji CIT-8E, podświetlamy ją na liście, a następnie klikamy przycisk Korekta. Na dodanym w ten sposób formularzu automatycznie zaznaczona jest opcja Korekta zeznania. Wszystkie dane kopiowane są z deklaracji pierwotnej. Pola edytowalne można zmieniać ręcznie. Z poziomu formularza korekty deklaracji CIT-8E istnieje możliwość dodania załącznika ORT-ZU. Po zaznaczeniu w pozycji ósmej rodzaj korekty opcji Korekta zeznania, o której mowa w artykule 81b paragraf 1a Ordynacji podatkowej, pojawia się pole na wpisanie treści uzasadnienia przyczyny korekty. Zapisujemy korektę deklaracji CIT-8E przyciskiem Zapisz. Jeżeli pierwotna deklaracja za ten okres obrachunkowy przed utworzeniem korekty miałaby status obliczona, wówczas w momencie generowania korekty nastąpiłoby jej automatyczne zatwierdzenie. Deklarację CIT-8E oraz korektę można również zatwierdzić, wybierając opcję dostępną w menu kontekstowym Zablokuj deklarację. Analogicznie możemy odblokować deklarację poprzez naciśnięcie opcji Odblokuj deklarację. Na liście deklaracji CIT-8E mamy widoczne dwie deklaracje CIT-8E, które zostały wygenerowane w programie: deklarację pierwotną oraz korektę utworzoną do tej deklaracji. W poszczególnych kolumnach widzimy podstawowe informacje na temat utworzonych deklaracji. Rok, za który składana jest deklaracja, wersję formularza deklaracji, zgodnie z którą wyliczona została deklaracja, oznaczenie, w jakim celu została sporządzona deklaracja, w przypadku korekty deklaracji jest wpisany jej numer, datę obliczenia deklaracji, status określający stan deklaracji, np. obliczona lub zamknięta, informacje dotyczące statusu e-deklaracji oraz datę wysłania deklaracji do systemu e-deklaracje. Aby na liście wyświetlić listę deklaracji tylko za konkretny rok, należy zaznaczyć parametr rok i wybrać konkretny rok. Jeżeli deklaracja ma status obliczona, wówczas istnieje możliwość jej usunięcia poprzez naciśnięcie przycisku Usuń.